Polskiej. Sąd Okręgowy w Opolu w VII Wydziale Karnym Odwoławczym po rozpoznaniu w składzie tu obecnym w dniu dzisiejszym sprawy Tomasza Hankusa, obwinionego o wykroczenie z artykułu 92 paragraf 1 Kodeksu Wykroczeń w związku z artykułem 5 ust. 1 Prawa o ruchu drogowym, na skutek apelacji wniesionej przez obwinionego od wyroku Sądu Rejonowego w Opolu z dnia 23 marca 2017 roku, sygnatura akt 2W 1846/16. Zaskarżony wyrok zmienia w ten sposób, że uniewinnia obwinionego Tomasza Hankusa od zarzutu popełnienia wykroczenia z artykułu 92 paragraf 1 Kodeksu Wykroczeń w związku z artykułem 5 ust. 1 Prawa o ruchu drogowym. Koszty postępowania w sprawie o wykroczenie za obie instancje ponosi Skarb Państwa. Można usiąść, krótkich słowach skomentowane motywy wyroku. Sąd wprawdzie nie dopatrzył się takich uchybień procesowych, jakie są wyeksponowane w zarzutach apelacyjnych. Sąd pierwszej instancji orzekał na podstawie całego materiału dowodowego w prawidłowy sposób ujawnionego w trakcie postępowania przed sądem pierwszej instancji, a jedynie ocena tego materiału dowodowego zdaniem sądu odwoławczego nie była prawidłowa. Sąd podzielił stanowisko apelującego, iż należy każdorazowo zbadać legalność postawionego znaku drogowego. Nawet ostatnio wyrokiem Sądu Najwyższego z dnia 17 marca 2016 roku w sprawie 5 KK 34/16 Sąd Najwyższy wskazywał, że legalny charakter znaku jest warunkiem odpowiedzialności za wykroczenie z artykułu 92 paragraf 1 Kodeksu Wykroczeń. Przy czym zdaniem sądu ten legalny charakter znaku, który był w jakiejś tam mierze przedmiotem prowadzonego postępowania, bo tutaj obwiniony przedłożył stosowną dokumentację, ma znaczenie niejako wtórne. W ocenie sądu odwoławczego, podzielając tę argumentację szczegółową co do charakteru tych znaków umieszczonych w tamtym czasie, podkreślę w tamtym czasie, bo sądowi notoryjnie jest znane, że aktualnie znak C8 został wyeliminowany i znak B1 z kolei został, co też sądowi notoryjnie znane, przestawiony w sposób taki, że dogodnie go widać już w momencie dojeżdżania z Placu Wolności. Więc te fakty notoryjnie znane sądowi w powiązaniu z tymi postulatami, argumentacją, wyjaśnieniami samego obwinionego wskazują na to, zdaniem sądu odwoławczego, że brak społecznej szkodliwości działań obwinionego. Tymczasem Kodeks Wykroczeń określa w przepisie artykułu 1 paragraf 1 Kodeksu Wykroczeń jednoznacznie, że sprawca popełnia wykroczenie, czyli czyn, chodzi o czyn, który jest społecznie szkodliwy. Więc taki typ zachowania jest karygodny. Przy czym, czy jest to społecznie szkodliwe, to stosownie do treści artykułu 47 paragraf 6 Kodeksu Wykroczeń, każdorazowo sąd orzekający powinien badać właśnie, jaki jest stopień tej społecznej szkodliwości. Wprawdzie nie stosuje się tej analogii o znikomym stopniu społecznej szkodliwości który występuje jako kategoria materialno-prawna w kodeksie prawnym, bo mamy do czynienia nie z odpowiedzialnością stricte karną, tylko wykroczeniową, to jednak przepis artykułu 41 paragraf 6 kodeksu wykroczeń wskazuje na potrzebę stopniowania społecznej szkodliwości, na badania, czy ta społeczna szkodliwość rzeczywiście zaistniała i sposób okoliczności popełnienia czynu, wagę naruszonych przez sprawcę obowiązków. W tym przypadku nawet z ustaleń sądu pierwszej instancji wynika, że mielibyśmy do czynienia wyłącznie z wykroczeniem popełnionym nieumyślnie, bo sąd ustala, że pan nie zauważył tego znaku przez osamotnienie, przez nieuwagę. Więc jest to zachowanie bez wątpienia nieumyślne, tylko nieumyślne, więc postać zamiaru też tutaj rzutuje na właśnie ocenę naruszenia tej reguły ostrożności. A skoro tak, no to trzeba wykazać, że rzeczywiście jest ten czyn szkodliwy społecznie. A tej społecznej szkodliwości sąd odwoławczy się nie dopatruje, bo w ocenie sądu tutaj ta cała argumentacja związana właśnie z tym usytuowaniem znaków, właśnie takich znaków, wzajemnie się wykluczających, jak zasadnie twierdzi wnioskodawca, bo najpierw mamy do czynienia, mieliśmy, podkreślę, do czynienia z znakiem nakazu, wskazującym na to, że osoba jadąca powinna rozważyć wariant albo w lewo, albo w prawo. Obwiniony wybrał w prawo, a potem nagle tenże kierowca jest zaskakujący znakiem zakazu, no wzajemnie sprzeczne znaki. Tam oczywiście nie było żadnej tabliczki porządkującej, jak wynika tutaj z dokumentacji dostarczonej, dodatkowo dopełniającej niejako właśnie tę informację, która potem nagle zaskoczyła kierującego, który nawet gdyby, powiedzmy, chciał tu przestrzegać przepisów i bez roztargnienia jechał dalej i bacznie zwracał uwagę na te znaki. Stąd też no, wydaje się, że to była jakaś taka pułapka zastawiona na kierowców i trudno uznać, że właśnie w takiej sytuacji jadący kierowca, zwłaszcza nie mieszkaniec Opola i zwłaszcza, że to zostało całkiem niedawno ta organizacja ruchu wprowadzona. Stąd też brak tej podstawowej materialno-prawnej przesłanki do właśnie uznania tego czynu za karygodne skutkowało, że sąd z uwagi na ujemną przesłankę materialno-prawną wynikającą z artykułu 5, paragraf 1 punkt 2 Kodeksu postępowania w sprawach o wykroczenie, ustawa stanowi, że sprawca nie popełnia wykroczenia. Przepis artykułu 1 paragraf 1 Kodeksu wykroczeń a contrario właśnie był tutaj podstawą w zestawieniu z tym przepisem artykułu 5 paragraf 1 punkt 2 KPW do uniewinnienia obwinionego. Wyrok uniewiniający miał z kolei uzasadnienie w przepisie artykułu 62 paragraf 3 Kodeksu postępowania w sprawach o wykroczenia. W takiej sytuacji to jedyna forma wyroku, jaki mógł zostać wydany w sprawie. Wyrok jest prawomocny. Konsekwencją tego uniewinnienia jest obciążenie Skarbu Państwa kosztami procesu w tej sprawie. Dziękuję, to wszystko.
Dziękuję.